Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale Notopstryk. Dzisiaj przygotowałem dla Was recenzję obiektywu makro. Jest to setka dwa osiem z mocowaniem R F. Dzisiaj powiem Wam, jak mi się go używało i co o nim sądzę. Zaczynamy! Zaczniemy sobie od budowy. W zestawie otrzymamy osłonę przeciwsłoneczną. Jest ona taka lekka, blokowana tutaj jednym przyciskiem. E, prosta, nie ma co tutaj więcej o niej mówić. E, sam obiektyw jest wykonany dobrze, tak samo jak inne serii L od Canona z mocowaniem R F. Jest to wykonanie z tworzywa sztucznego, ale to tworzywo jest dobrej jakości, wszystko jest tutaj porządnie spasowane. Waży siedemset trzydzieści gramów, więc jest dosyć lekki jak na tą wielkość. Kiedy wziąłem go pierwszy raz do ręki, to miałem wrażenie, że trzymam trochę taką makietę, a nie, to, to był już jakby sprawny, normalny e, obiektyw. Jeśli chodzi o jego wielkość, nie jest on ani specjalnie mały, ani specjalnie duży. Jest to powiedzmy taka w miarę standardowa wielkość jak na obiektyw sto milimetrów pod pełną klatkę. Jest odrobinę większy niż sto milimetrów dedykowany do lustrzanek od Canona serii L. Jest też porządnie uszczelniony, to dobrze, bo często będziemy nim pracować w terenie, robiąc jakieś zdjęcia na przykład owadów, gdzie może się pojawić jakiś deszcz, mgła i tak dalej, więc tutaj dobrze, że te uszczelnienia się znalazły. Z przodu znajdziemy mocowanie do filtrów sześćdziesiąt siedem milimetrów, czyli nieduże filtry możemy do niego założyć. Jak widzimy, ta przednia soczewka jest dosyć mała w tym obiektywie, ale tak jest często w obiektywach makro. Następnie mamy pierścień funkcyjny, który chodzi z takim delikatnym klikiem, tak jak w innych obiektywach Canona pod R F. Jest on bardzo przydatny, ja mam tutaj przypisane I S O, ale możecie tutaj sobie przypisać jakikolwiek inny parametr. Dostęp do tego pokrętła w tym obiektywie jest wygodny, jest ono tutaj na końcu. Następnie mamy pierścień do zmiany ostrości, pokryty gumą. Chodzi on z takim całkiem przyjemnym oporem, chociaż mógł być on odrobinę większy. No i jest to przełożenie elektroniczne, jak już w większości nowych obiektywów, więc możemy nim sobie tu kręcić do woli, nie mamy ani początku, ani końca, ani żadnej skali. No ale myślę, że ustawianie ostrości nim manualne jest całkiem precyzyjne i spokojnie można go używać. A to ważne, no bo w obiektywach makro jednak dosyć często korzysta się z tego manualnego ustawienia ostrości przy takich dużych powiększeniach. Następnie mamy dosyć nietypowy pierścień. Jest to pierścień regulacji aberracji sferycznej. Więcej o działaniu tego pierścienia powiem Wam zaraz, kiedy będziemy mówić sobie o użytkowaniu tego obiektywu. A teraz powiem Wam tylko tyle, że pierścień chodzi z przyjemnym oporem, ma on tutaj plus i minus oraz takie położenie środkowe, gdzie wyczuwalny jest taki delikatny klik. Wtedy wiemy, że jest on ustawiony w tym środkowym położeniu. I co ważne, możemy ten pierścień zablokować. Tutaj z tyłu mamy przełącznik lock i wtedy ten pierścień się nie rusza i to dobrze, no bo w innym wypadku dosyć łatwo byłoby go tutaj sobie przekręcić, kiedy byśmy sobie tego nie życzyli, no bo jest on tutaj dosyć blisko tego pierścienia od ustawiania ostrości, więc dobrze, że ta blokada się tutaj znalazła. Następnie mamy takie trzy wcięcia w obudowie, nie wiem, do czego one służą, na razie nie znalazłem żadnych informacji na ten temat, być może w przyszłości pojawią się jakieś akcesoria, które będą tutaj pasować, nie wiem, po co one tutaj są.
Następnie mamy cały zestaw przycisków, są to trzy przyciski, pierwszy z nich to limiter. Obiektyw może pracować w całej skali od pół metra do nieskończoności oraz od dwudziestu sześciu centymetrów do pół metra. To jest ważne, bo to bardzo przyspiesza pracę autofokusa, kiedy skupiamy się typowo na zdjęciach makro, no to ustawiamy sobie ten najmniejszy zakres najbliżej przedniej soczewki, a kiedy robimy na przykład portrety, to możemy sobie ustawić zakres od pół metra do nieskończoności i wtedy autofokus będzie działał jeszcze szybciej i sprawniej. Następnie mamy standardowy przełącznik autofocus manual focus i włącznik oraz wyłącznik stabilizacji, więc fajnie, że te przyciski się tutaj na obudowie znalazły. Następnie mamy już solidny metalowy bagnet z uszczelnieniami i to w zasadzie jest wszystko, jeśli chodzi o budowę tego obiektywu. Nie mam do niej żadnych zastrzeżeń, obiektyw jest solidny e, i tyle. Przechodzimy sobie teraz do użytkowania. Przechodzimy do użytkowania. Jeśli chodzi o ogniskową, jest to sto milimetrów. Jest to standard, jeśli chodzi o obiektywy makro pod pełną klatkę. Ta ogniskowa sprawdzi się nie tylko przy zdjęciach detali, ale też w portrecie. Światło to dwa osiem i również jest to raczej standardowe światło dla obiektywów makro. Oczywiście przy zdjęciach detali będziemy tą przysłonę dosyć mocno przymykać, ale przy portrecie możemy ją wykorzystać i będziemy mieli całkiem ładnie rozmyte tło. Teraz chciałbym przejść do tego pierścienia od regulacji aberracji sferycznej, bo to jest rzecz, którą po raz pierwszy widzę w obiektywie. Służy ona do dwóch rzeczy. Kiedy przejedziemy tutaj w tej skali na plus, to zasadniczo zmiękczamy tylko obraz, natomiast kiedy przejedziemy na minus, to zmieniamy wygląd efektu bokeh, ale również obraz staje się trochę bardziej miękki. Więc myślę, że jest to trochę bardziej taki gadżet i nie bardzo widzę zastosowanie dla tego rozwiązania, dlatego że no po to kupujemy obiektyw makro, żeby ten obraz był jak najostrzejszy, no i po co go dodatkowo zmiękczać? To byłoby przydatne, gdyby faktycznie można było zmienić wygląd efektu bokeh w tle, ale obraz dalej w centrum byłby tak samo ostry. To wtedy miałoby sens, bo mogłoby pozwolić uzyskać jakieś ciekawsze efekty na zdjęciach, ale w takim wypadku, kiedy za tą zmianą wyglądu tego efektu bokeh idzie jednak znaczne zmiękczenie tego obrazu, no to już nie bardzo widzę, widzę zastosowanie, być może przy jakichś specyficznych portretach, no ale jest to, myślę, taki bardziej gadżet i, i taki dodatek, który no nie jest jakiś super przydatny i raczej no ja bym nie korzystał z tego zbyt często, więc taka ciekawostka w tym obiektywie, no ale raczej myślę, że wy też nie będziecie z tego rozwiązania zbyt często korzystać. Następna rzecz, która jest w tym obiektywie, na którą trzeba zwrócić uwagę, to stabilizacja obrazu. Jest ona optyczna, ma pięć E V skuteczności, synchronizuje się ze stabilizacją w body Canona. No i jest oczywiście przydatna, chociaż też bardziej przy portretach niż przy jakichś zdjęciach makro, bo te wykonujemy najczęściej ze statywu. No ale i tak dobrze, że, że ta stabilizacja się tutaj znalazła, bo właśnie przy portretach nam pomoże oraz przy jakichś zdjęciach detali, kiedy będziemy robić je po prostu z ręki. W takim standardowym obiektywie makro powiększenie wynosi jeden do jednego. Oznacza to, że obiekt na zdjęciu będzie takiej samej wielkości jak w rzeczywistości. Natomiast powiększenie w tym obiektywie to jeden przecinek cztery raza, czyli obiekt będzie jeszcze większy na zdjęciu niż w rzeczywistości. W praktyce no, mamy po prostu e, możliwość fotografowania jeszcze mniejszych detali i to jest bardzo duża zaleta tego obiektywu i to go po prostu wyróżnia, e, bo z tego co się orientuję, to żaden z popularnych obiektywów z autofokusem Pod bezlusterkowce nie oferuje tak dużego powiększenia. E, więc myślę, że w takiej typowo fotografii makro e, to jest bardzo duża zaleta tego obiektywu. Najkrótszy dystans ustawiania ostrości to dwadzieścia sześć centymetrów, ale pamiętajcie, że to zawsze jest parametr podawany e, od matrycy, nie od przedniej soczewki. I po to mamy tutaj na aparacie zaznaczone miejsce, gdzie jest ustawiona matryca. Jest to takie kółko z kreską, to nam mówi, w którym punkcie jest matryca w aparacie i od tego punktu mierzona jest ta odległość. Więc w praktyce, jak widzimy, obiektyw jest no, na tyle długi, więc jak policzymy sobie te dwadzieścia sześć centymetrów, to okazuje się, że obiekt może być dosłownie kilka centymetrów przed przednią soczewką i już możemy zrobić mu zdjęcie, no co jeszcze lepiej wpływa na, na to właśnie powiększenie, na to, jak małe detale możemy nim fotografować. Teraz przechodzimy do autofokusa. To jest też bardzo duża zaleta tego obiektywu, dlatego że autofokus w większości obiektywów makro działa wolno, dlatego że musi on być dosyć precyzyjny, e, bardzo mm, w małych odległościach zmieniać tą ostrość przy dużych powiększeniach. Przez to, jeśli pracujemy szczególnie w całym zakresie, robimy jakieś portrety czy takie standardowe zdjęcia, e, to jest on bardzo wolny. A tutaj tak nie jest. Tutaj autofokus jest bardzo szybki, zarówno kiedy pracuje w całej skali, działa momentalnie, e, jest celny, też bardzo cichy. Mamy tutaj podwójny silnik autofokusa, być może jest to tego zasługa, ale nieważne właśnie, czy pracujemy w całej skali, czy w tych dużych powiększeniach, autofokus jest bardzo sprawny, no i tutaj trzeba go po prostu tylko chwalić. Również ciągły autofokus działa dobrze. E, oczywiście teraz z takiego autofokusa raczej będziemy korzystać rzadziej w takim obiektywie, ale jeśli byśmy chcieli na przykład kręcić nim filmy e, przy jakichś dużych powiększeniach, to również ten autofokus działa sprawnie, zmienia tą ostrość płynnie i nie ma z nim najmniejszego problemu, więc to jest, e, myślę, druga rzecz po tym dużym powiększeniu, która na plus wyróżnia ten obiektyw wśród innych obiektywów makro. Jeśli chodzi o użytkowanie, to tyle. Przechodzimy sobie teraz do Lightrooma, tam pokażę Wam zdjęcia, które nim wykonałem i porozmawiamy sobie o jakości obrazu. Jesteśmy już w Lightroomie, tutaj jak zwykle przygotowałem dla Was kilka plików R A W i zobaczymy, jak wygląda jakość obrazu z tego obiektywu. Pierwsze zdjęcie to takie no, standardowe zdjęcie makro, mamy tutaj jakiegoś kwiatka. Zobaczymy, jak wygląda ostrość. E, tutaj skupimy się na środku kadru. No i widzimy, że tych detali jest bardzo dużo. Tutaj mamy już mocno przymkniętą przysłonę, jest f osiem, I S O tysiąc sześćset trochę podniesione, bo akurat to zdjęcie wykonywałem z ręki i czas jedna sto dwudziesta piąta. I widzimy, że ostrość jest na bardzo wysokim poziomie, mamy tutaj bardzo dużo detali, bardzo dużo szczegółów widzimy na tym kwiatku, a tło jest już całkiem ładnie rozmyte pomimo mocno przymkniętej przysłony. Zobaczymy też tutaj, jak wygląda korekta w Lightroomie tych podstawowych wad optycznych. Kiedy tą korektę wyłączymy, to widzimy, że obiektyw ma delikatną dystorsję i przy przysłonie osiem mamy delikatne winietowanie, ale jedna i druga wada jest bardzo dobrze tutaj korygowana w Lightroomie i obraz wygląda bez zarzutów po tej korekcji.
E, natomiast no, trzeba zwrócić uwagę, że te delikatne wady się tutaj w samym obiektywie pojawiają. Natomiast tutaj mamy delikatne winietowanie przy mocno przymkniętej przysłonie, natomiast kiedy zobaczymy, jak obiektyw pracuje przy w pełni otwartej przysłonie, tutaj mamy dwa osiem i wyłączymy tą korektę, to tutaj widzimy, że to winietowanie jest już trochę mocniejsze, więc ono oczywiście naturalnie spada wraz z przymykaniem przysłony, ale nawet przy w pełni otwartej przysłonie, kiedy zastosujemy tą korektę, to to winietowanie jest bardzo dobrze korygowane i nie ma z tym najmniejszego problemu. Jeśli chodzi o ostrość na w pełni otwartej przysłonie, również jest ona na dobrym poziomie. Widać tutaj dużo szczegółów, natomiast mamy już bardzo płytką głębię ostrości, co tutaj doskonale widać, bo wszystko przed tym małym obiektem i za tym obiektem jest bardzo, bardzo rozmyte. Tutaj nie widzimy dosłownie nic w tle. Natomiast kiedy mamy ten sam obiekt i przysłonę przymkniemy do osiem, tak jak w tym przypadku, to widzimy, że nadal to rozmycie tła jest dosyć duże, no ale zdecydowanie więcej detali się nam pojawia. No i sam wygląd tego efektu bokeh jest moim zdaniem całkiem ok, jest przyjemny dla oka i nie mam tutaj do niego żadnych większych zarzutów. Oczywiście ostrość jest jeszcze na lepszym poziomie, wraz z przymknięciem przysłony ta ostrość tutaj zauważalnie wzrasta, ale wynika to też z tego, że po prostu więcej mamy w tej głębi ostrości. Na kolejnym zdjęciu mamy no, pro, prostą fotografię owada. E, tutaj nie widać, nie ma skali, nie widać, jak mała była ta mucha, bo to, to nie jest taka standardowa mucha, którą możecie kojarzyć z naszych domów, tylko ona była zdecydowanie mniejsza, więc to był bardzo mały obiekt do fotografowania i tutaj korzystałem z maksymalnego powiększenia tego obiektywu. Przysłona pięć sześć, czyli trochę przymknięta, I S O tysiąc sześćset. W tym przypadku fotografowałem ze statywu. No i widzimy, że jak najbardziej tych detali jest tutaj bardzo dużo, widać każdy szczegół na głowie i tutaj na kawałku tej muchy z tyłu. No natomiast tutaj musiałbym tą przysłonę przymknąć jeszcze bardziej, żeby mieć całą tą muchę w głębi ostrości. Tutaj na tym zdjęciu znalazła się tylko jej głowa. Widać też już taki drobny szum, no bo mam tutaj trochę wyższą czułość, czyli tysiąc sześćset, ale mimo wszystko zdjęcie moim zdaniem wygląda całkiem ok. Teraz zobaczmy, jak wygląda praca z tym pierścieniem do kontroli aberracji sferycznej. Mam tutaj trzy zdjęcia. To jest zdjęcie wykonane na ustawieniu zero, czyli tym neutralnym. Widzimy tutaj bardzo mocno rozmyte tło, pierwszy plan jest bardzo ostry, widać tutaj dużo szczegółów. Wszystkie te zdjęcia zostały wykonane na tych samych parametrach, czyli przysłona osiem, I S O sto, czyli najniższe, jedna szósta sekundy. I były wykonywane ze statywu, żeby kadr był dokładnie taki sam. Natomiast jak się przekonacie, kadr nie jest taki sam, bo po zastosowaniu tej korekty, tutaj mamy korektę na plus, no to widzimy, że Mamy do czynienia z kropem i również jest tak w przypadku korekty na minus, również ten krop się pojawia i jest on dosyć spory, więc z tym musimy się liczyć. W przypadku korekty na minus ten krop jest nawet jeszcze większy. No i w przypadku tej korekty na minus widzimy, że to rozmycie tła się trochę zmienia, jest ono moim zdaniem mocniejsze i bardziej przyjemne dla oka. Te krawędzie są lepiej rozmyte, mniej kontrastowe, no ale wiąże się to ze spadkiem ostrości. Obraz jest taki bardziej mydlany, zaraz jeszcze lepiej będzie to widać na portretach, które Wam za chwilę pokażę. Przy korekcie na plus e, bokeh praktycznie się nie zmienia w stosunku do normalnego zdjęcia, wygląda bardzo podobnie. Mamy tutaj już tak bardziej zaznaczone krawędzie tego rozmycia, ale obraz jest po prostu bardziej miękki, więc to, co się zmienia, to na pewno mamy większy krop, e, trochę bardziej e, ładny dla oka bokeh w przypadku korekty na minus, ale jedna i druga korekta wiąże się z spadkiem ostrości w centrum kadru, no i to jest niestety największa wada tego rozwiązania. Na koniec pokażę Wam, jak to wygląda przy portrecie, bo tutaj niestety najbardziej przeszkadza ten spadek ostrości. Tutaj mamy zdjęcie standardowe, czyli bez żadnej korekty, przysłona sześć trzy, I S O sto, jedna sześćdziesiąta sekundy. Zdjęcie w studiu wykonane przez Krzyśka Marcińca z Notopstryka. No i tutaj jak sobie powiększymy to zdjęcie, to widać, że mamy bardzo dużo szczegółów. Tutaj widać e, najdrobniejsze detale na oczach, na ustach. No obraz jest bardzo ostry, tak jak powinien być ostry z obiektywu e, makro, aż, aż jest taki trochę za ostry. Tutaj na pewno przy jakimś retuszu tych zdjęć trzeba by było się sporo e, narobić. Natomiast na tym zdjęciu możemy zauważyć, jak wygląda ten spadek ostrości przy zastosowaniu tej korekty aberracji sferycznej. E, Przy takim całym kadrze może tego jakoś bardzo dobrze nie widać, ale kiedy powiększymy to zdjęcie, widzimy, że jest ono już wyraźnie nieostre. Wygląda to, jakby autofokus tutaj zupełnie nie trafił, natomiast tutaj autofokus trafił w oko, a i tak zdjęcie jest nieostre, no bo właśnie wynika to z zastosowania tej korekty. E, Tutaj to drugie oko co prawda już wychodzi nam z głębi ostrości, dlatego ono jest nieostre, ale to powinno być jak najbardziej ostre, a nie jest, więc to jest niestety no, skutek stosowania tego pokrętła korekty aberracji sferycznej. No i moim zdaniem, no o ile nie zależy Wam po prostu na rozmiękczeniu zdjęć, to ja bym tego do portretu za bardzo nie używał, bo te zdjęcia wyglądają po prostu, jakby ostrość była na nich nietrafiona. Jeśli chodzi o jakość obrazu, to tyle. No tutaj na pewno do ostrości nie mam żadnych zarzutów, nie widziałem też żadnych problemów z aberracją chromatyczną. Dystorsja jest minimalna, winietowanie jest minimalne, więc ogólnie optycznie obiektyw jest bardzo dobry do takich zdjęć typowo makro czy do portretów. Natomiast no, odracałbym stosowanie tej korekty aberracji sferycznej, bo ona bardzo wyraźnie zmiękcza nam obraz.
A różnica w efekcie bokeh nie jest jakaś niesamowicie duża. Przechodzimy do szybkiego podsumowania. Obiektyw kosztuje siedem tysięcy złotych. Jeśli chodzi o jego największe zalety, to na pewno jakość wykonania, jakość obrazu, duże powiększenie jeden przecinek cztery raza oraz świetny autofokus, szczególnie biorąc pod uwagę, że jest to obiektyw makro. Jeśli chodzi o wady, to ten mało użyteczny pierścień do kontroli aberracji sferycznej oraz cena oczywiście mogła być niższa, ale nie jest ona też e, tragiczna jak na nowoczesny obiektyw e, o takich parametrach pod pełnoklatkowe bezlusterkowce. Na pewno świetnie sprawdzi się on oczywiście w takiej klasycznej fotografii makro, w jakiejś fotografii detali oraz w portrecie. Więc jeśli robicie takie zdjęcia, no to jak najbardziej śmiało mogę Wam ten obiektyw polecić. Na dzisiaj to już wszystko. Zasubskrybujcie nasz kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. Sprawdźcie mojego Instagrama. Założyłem też nowe konto Erbetowski Motografia, gdzie robię zdjęcia samochodów. Tutaj pod tym materiałem znajdziecie link do tego nowego konta i widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!